Dzień dobry, dzisiaj naszym gościem jest pan Tomasz Andrukiewicz, prezydent Ełku. Witamy.
Dzień dobry. Dzień dobry.
A zaczynamy od dobrego tematu, który na pewno ucieszy mieszkańców Zatorza. Zakończyła się budowa kanalizacji deszczowej przy ulicy Kraszewskiego.
Tak, kanalizacja deszczowa się tam pojawiła w miejscu, gdzie zawsze był problem. Jeszcze, już niebawem także pojawi się nowa nawierzchnia w ulicy. Dodam, że tam także są modernizowane inne ulice, także Augustowska, Śląska. Na Śląskiej też pojawi się element odwodnienia, czyli kanalizacji deszczowej. Tak czy inaczej inwestycja powoli dobiega końca. Ta kanalizacja deszczowa została z-, zrealizowana, teraz odtworzenie i nałożenie nowej nawierzchni. Dodam, że w momencie, kiedy często mówimy o modernizacjach ulic i dróg, może nam się wydawać, że modernizacja ulicy to jest po prostu położenie asfaltu albo jej utwardzenie, ale jak widzimy na przykład to, co się dzieje w ulicy Małeckich, trzeciego Maja albo Sikorskiego, najpierw bardzo głęboko trzeba zajrzeć w, w głąb ziemi, ponieważ tam, tak jak u nas w, w dłoni czy, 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 czy w ręce nie widzimy żył, nie widzimy kości, tak i w drodze są elementy bardzo ważnej infrastruktury. Mówię tutaj o sieci wodociągowej, ściekowej, kanalizacji deszczowej, ale także gazociągu, o sieci elektrycznej nie wspominając. I przełożenie, położenie tych sieci jest bardzo czasochłonne, kosztowne, no i wymaga pewnej precyzji, dlatego też w pierwszej kolejności są wykonywane prace ziemne i ta inwestycja niebawem już będzie miała swój koniec. Te prace ziemne zostały wykonane, teraz już końcówka.
Drugi temat. Ełk planuje udział w polsko-szwajcarskim programie rozwoju miast. Na pewno warto.
Na pewno warto, ponieważ polsko-szwajcarski program rozwoju miast zakłada możliwość pozyskania środków finansowych w bardzo dużej wysokości, bo minimalna wartość pozyskanych środków to jest prawie czterdzieści pięć milionów złotych i mogą z tego skorzystać miasta średniej wielkości. Takich miast mamy w Polsce sto trzydzieści dziewięć i ten program, który jest finansowany właśnie z funduszy polskich i szwajcarskich, którego takim operatorem jest Ministerstwo Funduszy i Polityki Regionalnej. Ministerstwo organizuje nabór i my chcielibyśmy zrealizować też ten program pozyskując środki na określone działania. Mamy kilka swoich pomysłów, ale zanim o nich wspomnę, dodam, że zapraszam do zapoznania się z propozycjami, wypowiedzenia się na ich temat w ankiecie internetowej, którą zamieszczamy na naszej stronie internetowej. Opinie mieszkańców uwzględnione zostaną przy ustalaniu szczegółowych zakresów poszczególnych działań, a planujemy między innymi poprawę funkcjonowania miejskiej komunikacji autobusowej poprzez zakup autobusów wraz z niezbędną infrastrukturą. Chcemy wdrożyć bilet elektroniczny. Do tego chcielibyśmy wykonać projekty techniczne dotyczące budowy węzłów przesiadkowych autobusowych w naszym mieście. Chcielibyśmy, żeby zakupione zostały kolejne pojazdy zarówno dla policji, jak i Straży Miejskiej, by dbać o bezpieczeństwo na drogach i prowadzić działania edukacyjne. No i rozbudować oczywiście zintegrowany system bezpieczeństwa kamerowego w naszym mieście. Dodatkowo chcielibyśmy wymienić oprawy rtęciowe i sodowe na energooszczędne oprawy L E D owe, które są jasne i poprawiają zdecydowanie bezpieczeństwo na ulicach. Do tego chcielibyśmy te systemy, te systemy oświetleniowe wyposażyć w sterowniki, które umożliwią redukcję natężenia w godzinach późnonocnych. Dodatkowo chcielibyśmy także sporządzić analizę, koncepcję i dokumentację techniczną dotyczącą gospodarowania wodami deszczowymi, ale także opracowania koncepcji rekultywacji jeziora Ełckiego i takich działań związanych z odnowami, czyli bioremediacjami na różnego rodzaju stawach w naszym mieście. Do tego kampania edukacyjna dotycząca oszczędzania wody i ochrony wód i finansowanie takie grantowe, czyli możliwość pozyskania grantów przez mikro, małych i średnich przedsiębiorców. Zachęcam do tego, żeby zapoznać się z tymi propozycjami, pomysłami, wyrazić swoją opinię, a te opinie będą dla nas ważne, kiedy będziemy starali się złożyć już kompleksowy wniosek o pozyskanie tych środków. Dodam, że jako miasto staramy się korzystać z każdego źródła finansowego, zarówno ze źródeł Unii Europejskiej, źródeł polskich, ale także programów, o którym dzisiaj wspominam.
Przed nami zmiany organizacji ruchu na ulicach.
Tak jest. Widzimy liczne modernizacje w Ełku, w centrum miasta. Powiem teraz o małej zmianie przy ulicy trzeciego maja, ponieważ w tym tygodniu czekają nas zmiany. Od czwartku, piątego września, planowane jest przywrócenie ruchu dwukierunkowego na odcinku, w zasadzie wdrożenie ruchu dwukierunkowego na odcinku od Mickiewicza do Kościoła Chrześcijan Baptystów. Ja tylko przypomnę, że ten odcinek jest w tej chwili zupełnie zamknięty, ponieważ była właśnie kładziona infrastruktura w głębi ziemi. Teraz będziemy mogli, chcąc dojechać do różnego rodzaju instytucji przy trzeciego maja, a także do budynków mieszkalnych, wjechać od ulicy Mickiewicza i do Kościoła Chrześcijan Baptystów będzie to ruch dwukierunkowy. Natomiast na odcinku od ulicy Armii Krajowej ruch dwukierunkowy odbywać się będzie do wysokości wjazdu do garażu podziemnego do budynku o numerze siedem B. Dalej będą prowadzone prace ziemne. Proszę o zachowanie szczególnej ostrożności. Apeluję oczywiście o to, by przyglądać się znakom drogowym, które na ten czas będą ustawiane.
Kolejny temat. Zbliża się siedemnasta edycja konkursu na wyróżniającą się pracę dyplomową o tematyce związanej z miastem Ełk.
Tak, do piętnastego października zachęcam wszystkich tych, którzy ukończyli studia i napisali prace magisterskie, licencjackie, inżynierskie, doktorskie, podyplomowe o naszym mieście z różnej czy różnorodnej tematyki, ale dotyczącej miasta Ełku, o składanie takich prac w konkursie na najlepszą, na najlepszą pracę. Celem konkursu jest popularyzowanie tematyki związanej z naszym miastem, umożliwienie autorom prac promowania ich osiągnięć, ale także podejmowania takich nowatorskich rozwiązań badawczych poświęconych naszemu miastu. Mogą to być prace zarówno dotyczące architektury, przestrzeni, rozwiązań komunikacyjnych związanych z ochroną środowiska, turystyką, czy inne prace badawcze. Przypomnę, do piętnastego października można składać prace, szczegóły na temat konkursu na stronie miasta. Pula nagród wynosi dziesięć tysięcy złotych, które zostaną przekazane, podzielone jako nagrody tym, którzy, którzy zdobędą najwięcej punktów. Te prace zostaną ocenione przez specjalną komisję, a rozstrzygnięcie odbędzie się w grudniu tego roku.
Ełk wkrótce będzie gościł nie, no nie byle jakie, to mało powiedziane, ważne osoby, bo zbliża się ósme Forum Otwartego Regionalizmu. Tutaj no już po raz czwarty Ełk będzie gościł te osoby. Tym razem hasło przewodnie to czas na zmianę, nowe otwarcie obywatelskiej debaty o Polsce. Dlaczego to ważne wydarzenie?
To bardzo ważne wydarzenie organizowane przez Muzeum Historyczne w Ełku, czyli ósme Forum Otwartego Regionalizmu we współpracy z profesorem Trabą i licznymi specjalistami i autorytetami z socjologii, kulturoznawcami. Nasze muzeum zaprasza na spotkanie, rozmowę o sztuce, literaturze, polityce. Wydarzenie to odbędzie się, będzie się odbywało w czwartek, piątek i sobotę. Zachęcam do tego, by spojrzeć na stronę miasta, na stronę, na stronę również Muzeum Historycznego w Ełku, ponieważ będą prowadzone dyskusje na temat i decentralizacji, tego, co się dzieje w tej chwili w Polsce, na temat wpływu kultury na zmiany w Polsce. Bardzo ciekawe nazwiska będą się przewijały. Mówię tutaj o tych osobach, które przyjadą do naszego miasta, między innymi pan redaktor Adam Krzemiński, pan Bazyl Kerski, ale także liczne grono specjalistów, o których już wspominałem. Przez te trzy dni będą się odbywały dyskusje, debaty, spotkania dotyczące regionalizmu, dotyczące aktywności obywatelskiej, zachodzących zmian w społeczeństwie. Serdecznie zapraszam do wzięcia udziału w tym wydarzeniu.
I kolejne wydarzenie, koncert jubileuszowy chóru Gospel. To już dziesięć lat.
Tak, mija dziesięć lat chóru Gospel, który działa przy Ełckim Centrum Kultury. W chórze śpiewają pasjonaci muzyki, różne osoby różnych zawodów, specjalności. szóstego czerwca odbędzie się koncert jubileuszowy, w czasie którego wysłuchamy te pieśni i utwory, które towarzyszą gospelkowi i wszystkim miłośnikom tej muzyki od dziesięciu lat. Będą też znani wokaliści, którzy, wokaliści i ci instruktorzy, którzy przyjeżdżają do Ełku, między innymi Beata Betty Stasia, Colin Williams, zespół Holy Noise i oczywiście to nie jest wszystko, ponieważ będą się odbywały również warsztaty gospel siódmego i ósmego września i ósmego września odbędzie się koncert finałowy o godzinie siedemnastej, a wcześniej oczywiście warsztaty, ale nie jest to jedyna propozycja, czy jedyne propozycje na nadchodzące dni, ponieważ siódmego września mamy narodowe czytanie Kordiana Juliusza Słowackiego. Jest to narodowe wspólne czytanie pod patronatem, pod patronatem i akcją zainicjowaną przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. W tym, w tym dniu o godzinie dziesiątej odbędą się warsztaty rozwojowe dotyczące, które, z których można skorzystać. Serdecznie zapraszam. Odbędzie się także wernisaż wystawy malarskiej Przemiany. Wszystko od godziny dziesiątej, a o godzinie trzynastej będziemy czytali Kordiana. Zapraszam. Zapraszam również na ostatnią potańcówkę na bulwarach nad rzeką Ełk ósmego września o godzinie dziewiętnastej.
Panie prezydencie, dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję bardzo, do usłyszenia.